Jeśli chodzi o lokalne plany deinstytucjonalizacji, to jest proces, który wymaga czasu, natomiast gminy są dość otwarte na współpracę, jakby chętne na współpracę, tym bardziej, że nasza jednostka jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Rzeszowie tutaj oferuje bezpłatne wsparcie doradcze. Mamy w chwili obecnej zatrudnionych 4 doradców, którzy są na terenie gmin i pomagają przejść przez ten proces. Na bazie oczywiście takiej rzetelnie przeprowadzonej diagnozy.
W pojęciach unijnych jest coś takiego jak niezależne życie, na które bardzo mocno zwraca uwagę właśnie deinstytucjonalizacja. Czy to jest ta możliwość funkcjonowania w społeczeństwie, integrowania się ze społecznością lokalną, no bycia potrzebnym społeczności lokalnej. Jeżeli jesteśmy w DPS-ie, to tą możliwość niezależnego życia mamy w pewnym sensie ograniczoną. Jeżeli jesteśmy w środowisku, to nie ogranicza nas na przykład regulamin danej jednostki, danej placówki instytucjonalnej. Możemy mieszkać z kim chcemy, funkcjonować jak chcemy, jeść kiedy chcemy, czyli korzystamy z pełni naszego niezależnego życia.